Cześć, jestem Lucky, a to jest kolejny breakdown, tym razem The Flash. W tym odcinku mieliśmy wiele komiksowych nawiązań, między innymi postać, jaką był Griffin Grey, jak i również końcówka odcinka, która nam zapoczątkuje Flashpoint Paradox, więc jak zawsze lecimy z top dziesięć najlepszych momentów, a po drodze o tym pogadamy. Numer dziesięć. Barry bez swoich mocy. Ten odcinek był zatytułowany Powrót do normalności, a jego rozpoczęcie pokazało nam w pewien sposób, jak teraz wygląda życie Barry'ego. Dodatkowo pokazanie tego samego dnia z mocami i bez mocy Barry'ego dał nam fajny kontrast i pokazało dokładnie, jak to wygląda. Numer dziewięć. Caitlin poznaje Killer Frost. I tu na pewno na plus można zaliczyć ich rozmowę, z której niejako dowiadujemy się, że Killer Frost miała brata o imieniu Charlie. Natomiast Caitlin brata nie ma, albo przynajmniej my i ona o tym nie wiemy. I to jest dość ciekawe, bo jeżeli chodzi o sobowtóry, to w większości przypadków jest tak, że liczba członków rodziny się zgadza. Więc jestem ciekaw, czy jest to jakiś easter egg, albo czy w przyszłości dowiemy się coś więcej na ten temat. Numer osiem. Killer Frost próbuje zabić Caitlin. Więc w tym wszystkim głównie chodziło o to, że Killer Frost żyła tylko dlatego, że przypominała Caitlin. Znaczy w sumie była nią, ale wiecie, o co chodzi. Jedyne takie racjonalne wytłumaczenie, dla którego chciałaby ją zabić, to chęć podszycia się pod nią, ponieważ w takiej postaci mogłaby dalej żyć, Zoom by jej wtedy nie chciał zabić. I taki plan już wcześniej mogliśmy zobaczyć z Lindą Park, która została wysłana z drugiej ziemi na pierwszą, aby zabić Flasha. Pierwsza rzecz, jaką zrobiła, to odszukała swojego sobowtóra i chciała zająć jego miejsce, aby ukryć się przed Zoomem. Ale to wszystko się nie udaje i tutaj numer siedem. Zoom ratuje Caitlin. I taki scenariusz był do przewidzenia po tym, jak zobaczyliśmy, że czas zwalnia, ale bardzo fajnie było zobaczyć, jak Zoom przechodzi dosłownie przez Caitlin i zabija Killer Frost przy pomocy jej własnej broni. Numer sześć. Wells odnajduje Jesse. I ogólnie w tym odcinku było duże nastawienie na słowo quick. Na przykład w Star Labs, gdzie Jesse pomaga odnaleźć swojego ojca, który został porwany przez Griffina, gdzie Cisco do niej mówi, że przyda się jej szybkie myślenie. No i sam Wells, który na końcu odcinka mówi do niej moja mała Jesse Quick. Ale też nie spodziewałbym się, aby w tym albo w następnym sezonie Jesse uzyskała moce, które ma w komiksach. Numer pięć. Poznajcie Griffina Greya. Co do jego historii, po raz pierwszy pojawił się w komiksie Flash: The Fastest Man Alive w roku dwa tysiące szóstym i co do postaci w serialu jest ona niemal identyczna, za wyjątkiem jednej umiejętności, jaką w komiksach posiadał Grey, ponieważ był tam w stanie emanować zieloną energią podobną do pioruna. Natomiast zasada ze starzeniem również obowiązywała i każde użycie przez niego mocy powodowało wzrost jego wieku. Numer cztery. Felicity podrzuca stop ze zbroi Atoma. I to na pewno jest fajne, że serial w dalszym ciągu korzysta z innych produkcji i wiadomo, że crossovery są takimi wydarzeniami specjalnymi, ale wspominanie o bohaterach i wydarzeniach, które dzieją się w innych serialach, jest naprawdę bardzo fajne. Numer trzy.
Wally dziękuje Flashowi za ratunek. I to jest o tyle fajne, że tutaj Wally wspomina o tym, że chce w jakiś sposób zmienić swoje życie, więc jestem ciekaw, czy jakoś pomoże Flashowi w pokonaniu Zooma, bo jest całkiem niezły, jeżeli chodzi o mechaniczne rzeczy, jak i również ostatnio sporo interesował się szybkością. Numer dwa. Zoom planuje podbić inne ziemie. I to jestem bardzo ciekaw, czy w tym sezonie zobaczymy jeszcze jakąś inną ziemię. Do tej pory mamy do czynienia tylko z tą drugą, z której pochodzi Zoom, no i tą, z której pochodzi Kara. Ale w serialu The Flash tego akurat nie widzieliśmy. No i mam nadzieję, że wykorzystają ten potencjał, bo to jest naprawdę wiele możliwości odwiedzenia ciekawych światów z różnymi postaciami i z różnymi historiami. No i numer jeden. Harrison Wells proponuje Barry'emu wywołanie kolejnego wybuchu akceleratora cząsteczek. Jest to oczywiście duży easter egg odnośnie Flashpoint Paradox, gdzie wydarzenia wyglądały prawie tak samo. Na skutek działania Reverse Flasha Barry traci swoje moce i postanawia je odzyskać, odtwarzając wypadek, który mu je dał. W komiksach, jak i również w bajkowej ekranizacji zabieg podziałał, więc zapewne w serialu również tak będzie. I to na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie, wpaść na fanpage na Facebooku, aby być zawsze na bieżąco i zobaczyć poprzednie materiały.